Cześć, dzisiaj filmik o sprzedaży samochodu w internecie. Przygotowałem już kilkanaście ogłoszeń, na podstawie których pokażę Wam, jakich błędów nie należy popełniać oraz co wygląda bardzo dobrze. No to idziemy do komputera.
No to jesteśmy przy komputerze. Ja tak właściwie co wieczór przeglądam sobie kilka ogłoszeń na otomoto. Zaczęło się w dwa tysiące ósmym roku, jak zdałem prawo jazdy i od tego czasu praktycznie nie było dnia, żebym tych kilkanaście, może kilkadziesiąt minut nie poświęcił na przeglądanie samochodów w internecie. Tak właściwie zaczęła się moja pasja. Kiedyś na Moto Allegro. No dobra, dwanaście ogłoszeń różnych samochodów w różnych zakresach cenowych i chciałbym odnieść się komentarzem do każdego z nich. W niektórych jest coś nie tak, w niektórych, e, niektóre są świetne, a w niektórych właściwie mam mieszane uczucia i jestem ciekaw, co o tym sądzicie. No to zaczynamy. B M W seria pięć. Zawsze mi się podobały te piątki. Tutaj samochód już dosyć leciwy. pięć dwa pięć diesel. Dodał Jaro. Jaro, nie bierz do serca sobie tego, e, co tu powiem, ale ogólnie ogłoszenie jest no, kiepskie. Taka szkolna dwuja. Lecimy w dół. Odznaczone jakieś rzeczy w wyposażeniu, chociaż od razu powiem, że ja do tego nie przywiązuję zbytniej wagi, ponieważ tutaj to każdy może sobie kliknąć, tworząc ogłoszenie co chce i bardzo często są błędy. Dużo ważniejszy jest opis i to też pokazuje często, jak osoba się zaangażowała w wystawienie takiego ogłoszenia. Czytam. Samochód nie widział zimy, sprowadzony z Włoch, w dobrym stanie, wymieniany olej, filtry, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, klimatyzacja. Opis sugeruje, że samochód jest w dobrym stanie. Trochę przykrótki, mogło być więcej szczegółów. To akurat spory minus, no ale tak jakby Jaro prezentuje ten samochód jako mm, ogólnie dobry. Tak, nie pisze jakichś minusów, mm, chyba że woli powiedzieć to telefonicznie, no ale to trochę nie fair, dzwonić i okaże się, że nie wiem, silnik nie działa albo skrzynia do wymiany, więc jeśli są jakieś minusy takie konkretne, to powinny być tu zawarte. I zobaczmy zdjęcia. Pierwsze, najważniejsze zdjęcie tytułowe. Kiepsko, no nic tu nie widać, jakiś kadr z góry. Nie wiem, czy to miało na celu e, zasłonić tablicę rejestracyjną, no ale nie widzimy zderzaka. Ciężko powiedzieć jakieś tam, czy jest porysowany. No, zdjęcie pała. Drugie zdjęcie. Fragment samochodu stojący gdzieś na działce, z tyłu jakiś garaż, bałagan. Też nie widać tyłu. To miało być to zasłonięcie tablicy rejestracyjnej, tak? No to już jak tak bardzo ktoś chce zasłonić, chociaż nie wiem czemu, no to lepiej wymazać potem w programie albo ewe- ewentualnie zakryć jakąś elegancką kartką czy, czy czymś takim. Dalej. Mm. Jeszcze krzywo zdjęcie. Mm. Pewnie wszyscy przekręcają w miarę głowę, żeby je zobaczyć. No, mm, kiepsko. Tutaj fragment środka. Nie można było zrobić szerszego kadru, żeby załapać kierownicę, deskę rozdzielczą.
Z tyłu też taki ucięty fragment drzwi, kawał trawy, jakiś taki wąski kadr. A samochód ładnie zadbany nawet, czyściutki. No i potem bagażnik i linka holownicza. Pewnie nie działał i trzeba było go holować. Takie błędy e, bardzo zawsze mnie śmieszą. Jeszcze, jeszcze tylko dodać olej silnikowy, który tutaj stoi na uzupełnienie, bo pewnie samochód bierze sporo litrów oleju. No nie. Przykro mi. Drugie ogłoszenie to też będzie ten sam model B M W, trzecie również, bo chciałem pokazać właśnie kontrast pomiędzy tymi. To idziemy do drugiego. Tutaj już cena znacznie wyższa. Samochód tak szykowany teoretycznie widzę na klasyka. dwadzieścia trzy tysiące, pan Grzegorz. Panie Grzegorzu, do zdjęć na końcu. Tutaj. Dlaczego zawsze uważam, że to odznaczanie w tym wyposażeniu trochę nie ma sensu? Wczytywałem się w to wcześniej. Wątpię na przykład, żeby drugi szyberdach szklany, przesuwany i uchylny elektrycznie był w tym modelu, ponieważ w ogóle nie występował taki dwusegmentowy szyberdach w tamtych czasach w tej serii. Więc tutaj każdy może sobie kliknąć co chce. Idziemy do opisu. Sprzedam piękną białą E trzydzieści dziewięć pięćset dwadzieścia i, benzyna plus gaz z niskim przebiegiem. Auto w bardzo dobrym stanie, środek auta zupełnie niezużyty, jak nowy, silnik i skrzynia biegów perfekt. Instalacja gazowa na gwarancji, zawieszenie bez najmniejszych luzów. W ostatnim czasie wymiana amortyzatory, tarcze, przód, klocki, przewody paliwowe, świece, wahacze przód. Auto naprawdę godne polecenia. Cena dwadzieścia trzy tysiące. Okej, mogło być lepiej. E, można było trochę dodać czegoś takiego od siebie. E, na przykład ile ktoś posiada ten samochód, no chyba że go ma bardzo krótko i zaraz sprzedaje, no to, no to okej, no to tego nie piszemy, bo wtedy to nie jest atrakcyjne. Tutaj powiedzmy już nie czepiając się, może być. Ja bym troszkę rozwinął, ale okej. No i zdjęcia. Dlaczego? Taki potencjał. Ładny samochód to są jakieś screeny mm, z telefonu. Jeszcze widziałem, że widać, że było czternaście zdjęć, a ktoś wstawił pierwsze, siódme. Niewiele na nich widać. Piąte. I nagle jedno duże zdjęcie, jak siedzi w tym samochodzie z kawałkiem kierownicy i zegarami. I też jedno duże silnika. Szkoda, zmarnowany potencjał, można było to dużo ładniej zrobić, szczególnie że samochód w takiej bazowej wersji, jeżeli przebieg jest prawdziwy, to może być naprawdę fajnym wyborem. No i kolejne ogłoszenie, trzecie, tego samego modelu, B M W Seria pięć, ogłoszenie perfekcyjne. Panie Pawle, gratuluję, czapki z głów. Do zdjęć za chwilę. Chodźmy do opisu.
Może trochę powiększę. Sprzedam B M W pięćset trzydzieści i E trzydzieści dziewięć Poliw z przebiegiem tam skrzynia automatyczna. Auto przyjechało z Mie-, z Niemiec. Jestem pierwszym właścicielem w Polsce i posiadam je dwa lata. Bardzo ważna informacja, że nie było kupione i od razu sprzedane. Po zakupie wstawiłem intera-, i-, instalację gazową firmy Stack i do dziś przejechałem około trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Też fajna wiadomość, że to ten gaz już tam kawałek jest, ale też, że nie było od początku, czyli wszystko ok. E, B M W nie ma wypasu, ale jest wszystko, co potrzebne do jazdy. Szczerze. I zobaczcie, jak ładnie wyszczególnione tutaj od myślników. Najważniejsze elementy wypunktowane. Sportowa skórzana kierownica wielofunkcyjna, sterowanie radiem i tempomatem, radio z nawigacją na dużym ekranie, czujniki parkowania przód, klimatyzacja dwustrefowa. I teraz taki opis, e, jeszcze dodatkowy. Samochód jest w doskonałym stanie wizualnym i technicznym, na nadwoziu nie ma rdzy, w B M W zrobiłem wszystko co trzeba, wszystkie czynności eksploatacyjne były robione na bieżąco. Na aucie są nowe opony letnie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, używany jeden sezon. Dokładam opony zimowe z dwa tysiące dziewiętnastego w bardzo dobrym stanie, czyli wiemy, że nie musimy się martwić o jakieś dodatkowe koszty związane z oponami. Auto jest zarejestrowane, ubezpieczone i miesiąc temu przeszło badanie techniczne. Przyszły nabywca nie musi robić w nim nic, tylko jeździć, jeździć i się cieszyć. Zainteresowanych zapraszam na oględziny i jazdę testową. Cena do rozsądnej negocjacji, nie interesuje mnie zamiana. Idealny opis, idealna długość. Widać, że ktoś jakby ma jakiś związek z tym samochodem, coś z nim robił, jeździł, a nie tylko, tak jak wspomniałem wcześniej, kupił i sprzedaje. No i zobaczcie, zobaczcie te zdjęcia. Samochód umyty, czysty, widać każdy, każde zagięcie lakieru. Mm, zobaczcie. Cudo. Aż ktoś może się kłócić, że picowany do sprzedaży. Możliwe, ale też fajnie. Elegancki dom z tyłu. Ktoś po prostu trzymał sobie takiego już obecnie klasyka. To są dobre zdjęcia. Aż chciałbym takim pojeździć. No piękne. Nic, nic nie mam, żeby się tutaj przyczepić. Zdjęcie z tyłu, z przodu, no i jeszcze nawet bagażnik. Też, że czyściutki, a nie jakieś tam porozlewane płyny. Do pełni szczęścia brakuje mi tylko zdjęcia jeszcze silnika i żeby okazało się, że był on niemyty, czyli że był lekko przykurzony, no to wtedy takie trochę podejrzenie o to, że samochód jest picowany do sprzedaży, będzie wtedy mniejsze. No dobra, trochę się rozgadałem w tych pierwszych trzech modelach, a chciałbym, żeby ten filmik nie był za długi, więc w kolejnych samochodach, których jeszcze sporo przed nami, postaram się, żeby było szybciej, zwrócę uwagę tylko na te pozytywy bądź negatywy, które od razu rzucają się w oczy. Lecimy do Toyoty Corolli.
Panie Marku, opis. Sprzedam wyjątkowo mało używany i zadbany samochód, tylko osiemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, kupiony w salonie Toyoty Super Plus, w Polsce użytkowany przez jedną osobę. Mm, krótko, ale właściwie wszystko pozytywnie. Czemu nie? No i te zdjęcia. Trzy małe, kiepskiej jakości zdjęcia, e, jakieś takie miniaturki w ogóle. Szkoda, bo mm, jeżeli ten samochód jest rzeczywiście tak zadbany, to jest bardzo zmarnowany potencjał, bo dużo jest chętnych na taką Corolkę z dwa tysiące siódmego roku z małym przebiegiem. Mm, więc szkoda, panie Marku, więcej zdjęć i e, byłoby dużo więcej odbiorców. No to teraz kolejna Corolka. Pan Piotr. Ten sam rok, dwa tysiące siódmy, e, większy przebieg, więc zarazem trochę tańsza, ale tutaj nie, nie na to patrzymy. Proszę, zobaczcie. Opis. Wyszczególniony model, moc silnika i teraz od myślników. Ja to bardzo lubię, konkrety. Może nie będę wszystkiego czytał, kto chce, niech sobie zapauzuje i przejrzy, ale jest tu wszystko, co powinno być. Gdzie kupiony, nawet o oponach jeszcze, e, parę rzeczy z wyposażenia takich ważniejszych i zaprasza do kontaktu telefonicznego. Zobaczcie te zdjęcia. Świetnie wykadrowane, samochód jest umyty do nich. Widzimy każdy fragment. Zdjęcie tyłu, zdjęcie tutaj całego, e, całej deski rozdzielczej, nawet jeszcze zbliżenie. Czemu nie? Zegary, akurat tutaj zwrócę uwagę, że ja osobiście nie lubię, jak ktoś robi zdjęcie tylko po przekręceniu stacyjki, a nie po uruchomieniu silnika, bo świecą się te kontrolki. I to tak trochę zawsze odstrasza, że mamy jakiś check engine czy coś, chociaż one teoretycznie mogą się nie świecić, jak się odpali już silnik, bo one gasną, no ale mm, czemu nie? Po prostu odpalcie samochód i wtedy zróbcie zdjęcie. Jeszcze zdjęcie opony, koła całego fajnie, nawet pokazany rok opony, że są świeżutkie. Brawo! No to teraz pora na szósty samochód, będziemy wtedy w połowie mojego tutaj zestawienia. Coś innego, Porsche Cayenne. Osoba prywatna, Porsche Cayenne Turbo. Uszkodzony, ale to nie patrz na to, że zły, bo ktoś też może szukać uszkodzonego, tylko chodzi mi o samo ogłoszenie. Tutaj wyszczególnione wyposażenie, pokaż opis, nic. Zero opisu. Eee, rozumiem, że ktoś może preferować kontakt telefoniczny, żeby od razu zadzwonić, ale będzie wtedy dużo osób zawracających głowę niepotrzebnie, bo będą o wszystko dopytywać. Chociaż opisać, co w nim działa, skoro jest po jakimś zderzeniu, co nie działa, e, jakoś zachęcić osoby. No i zdjęcia. Tutaj zaklejona tablica.
Zdjęcia mogły być lepsze, ale powiedzmy, że ogólnie są w porządku. No szkoda, że nie ma tego opisu, bo właściwie nic o tym samochodzie nie wiemy, więc ktoś, kto, nie wiem, nie lubi za bardzo rozmawiać i dzwonić i dopytywać o wszystko, by przynajmniej już miał jakiś, e, jakieś rozeznanie, czy w ogóle warto dzwonić, czy nie. Dobra, a teraz drugie Porsche. Nawet tańsze, pan Tomasz. Zachęcające zdjęcie, to jakaś ładna altanka, ale do zdjęć za chwilę. No i zobaczcie. Opis, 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 opis. I tutaj e, powiem tak, że mam takie dwie myśli. Z jednej strony fajnie, bo ktoś widać, że włożył w to dużo serca i e, ten samochód posiada jakoś być może dłużej, skoro był w stanie tyle o nim napisać, ale jak potem zaczniemy się wczytywać, to dużo jest takich dywagacji. E, zobaczcie. Może nie będę tego czytał, bo to za dużo zajmie. Jak ktoś chce, to niech sobie zapauzuje po prostu ekran i, e, i przeczyta sam. No ale takie komentarze jak tutaj. Fotele elektryczne niepodgrzewane, bo po co? W tym aucie po paru metrach nawet w zimę jest za chwilę ciepło. Chyba nawet są wentylowane, bo w lecie nie lepią się za przeproszeniem, wiecie gdzie. No, humorystyczny dodatek taki, ale jakby e, tempomat tylko po co? Na naszych drogach jak e, taki ruch. No, mm, uważam, że ciekawe, ale może jednak taki konkret bez tych własnych dywagacji byłby lepszy. A same zdjęcia bardzo dobre. Szczegółowe, samochód jest czysty. Fajny pomysł, zdjęcie z góry, jeżeli mamy taką możliwość zrobienia z jakiegoś tam mm, z budynku. Tutaj bardzo dobrze. No i dużo zdjęć. Lepiej więcej niż mniej. Zainteresowanych dalszymi ogłoszeniami zapraszam na część drugą.